Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gierki Akinator. Dzisiejszy odcinek będzie testowy, ponieważ mam inny mikrofon, inne oświetlenie, tak więc troszeczkę testów, ale gram dzisiaj w Akinatora. Poprzedni odcinek dostał od was 230 łapek w górę i 0 w dół. Akurat pewnie jak to ktoś powiedziałem, to ktoś sobie tam poszedł i właśnie tą łapkę w dół wrzucił, żeby nie było tak idealnie, ale cieszę się bardzo, bo widzę, że ta gierka wam się jak najbardziej spodobała, więc jak się spodoba również ten odcinek, to nie zapomnijcie o łapce w górę. Ale dzisiejszy odcinek będzie dosyć ciekawy, ponieważ poprosiłem was, żeby pod poprzednim odcinkiem wysyłać mi jakieś propozycje do tych właśnie postaci do wyszukania i zobaczymy, czy Akinator to znajdzie. Dostałem od was Saszę Greję, Mietczyńskiego i jeszcze kogoś, ale tą trzecią osobę to wybrałem sobie sam, będzie to Food Emperor, którego na pewno znacie z jego kulinarnych, jakże fajnych filmików, który przy okazji śpiewa w tysiącach języków, no ale robimy. Pierwszą postacią będzie Sasha Grey. Problem jest taki, że ja w ogóle nie wiem, kim ona jest, więc no, może to do końca nie wyjść, ale będzie. Czy zna mnie osobiście? No, chciałbym. Dobra, nie. Czy jest prawdziwa? No tak. Czy jest youtuberem? Nie. Nie pochodzi z Polski i nie jest mężczyzną. Śpiewa na scenie. To jest dobre pytanie, ponieważ możecie mi wierzyć czy nie, ale Sasha Grey aktualnie śpiewa. Nie pytajcie mnie, skąd to wiem, ale ogólnie mówiąc, patrzcie. Sasha Grey, Eminem. Ona serio wystąpiła w klipie z Eminemem. Jezus, wszystko jak to jest głośno! Gdzie ona jest?
We touch, I feel a rush. No one's fault but my own. It's the
Dobra, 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 wyłączam, bo mi YouTube zablokuje i mi da bana, bo piosenki kurde puszczam. Dobra. Czy śpiewa? Ale typowy Kowalski nie powinien tego wiedzieć, więc nie. Czy jest aktorem? No jest aktorem. Często pojawia się bez koszuli. Okej, nie, nie jest blondynką, nie pochodzi z Azji. Czy jest młoda? No to, no tak. Z memy były jakieś. Czy lubi dubstep? No skąd ja mam to wiedzieć? Skąd on to wie? Sasha Grey aktorka porno. Dobra, w minutę, no tak, no zgadłeś. Była już 121 tysięcy razy 630. Ja byłem 300, no ale może nie jestem taki fejmem, no. Moi drodzy widzowie, tak jak mówiłem, ten odcinek będzie trochę testowy, ponieważ mam inny mikrofon, to jest taki Zoom H1, to jest takie coś, co używam, żeby nagrywać profesjonalnie ASG Maniaka z tym krawatowym, ale teraz spróbuję tym samym tylko i wyłącznie nagrywać, ponieważ podobno ma lepszą jakość niż to coś. No więc piszcie mi w komentarzach, czy lepiej mnie słyszycie, czy nie, i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, czy to, czy tamto, czy będzie ok. No i druga postać, czyli Mietczyński. Mietczyński, profesor niczego, wybił się teraz na maturze, więc fajny, spoko koleś, super filmiki robi i robił i będzie pewnie jeszcze robił, więc robimy Mietczyński. Czy twoja postać jest człowiekiem? No tak. Czy jest dziewczyną? No nie. Tworzy filmy na YouTubie, nie nagrywa Minecrafta, nie jest graczem, nie jest muzykiem, nie chodzi do szkoły. Do jakiejś grupy? Nie. Czy nosi okulary? Nie przypominam sobie. Nie wiem, nie ma tatuaży. Czy ma brodę? O, ma. Ma milion subów? Jeszcze nie ma. Ma kota? Ma kota. Ma kota? Ma kota. Pali? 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 Tak, bo on pije, pali. Przed chwilą się mnie pytałeś, czy pali. Jeszcze raz się mnie pytasz, czy pa...
Miecio Mieczyński, youtuber masochista. Okej, w 3 minuty znaleźliśmy dwie osoby, był tylko 1344 razy. Ej, to bieda, bo ja byłem ponad 400 już, tak więc też jestem fejmem, dzięki wam. Dobra, i ostatnia postać to jest Food Emperor, czyli kulinarny Szwed, który gada w 1000 językach i bardzo fajnie postanowił nagrywać rzeczy po polsku i dostał wielką, wielką sławę w Polsce. Czy jest prawdziwa? No jest. Czy jest youtuberem? Tak. Czy jest kobietą? Nie. Nie, nie, nie nagrywa z Minecrafta, nie ma CSGO, nie jest graczem, nie ma tatuaży, nie chodzi do szkoły, nie jest w żadnej grupie i okulary, nie wiem. Nie pochodzi z Polski? Czy ma związek z jedzeniem? No on już wie. Tak. Czy pracuje w biurze? No skąd mam to wiedzieć? Często używa, no tak. On już to wie, co nie jest z Australii, nie, on jest Szwedem. Food Emperor, YouTuber. Tak. No i moi drodzy, o 200, tylko 270 razy był. Jestem większym fejmem od niego, dwukrotnie większym. Dobra, ale no był. Jest czwarta minuta i trochę bieda taki krótki odcinek dawać, co nie? Bo ostatnio też był ten Boxlander. Dosyć krótki, więc jeszcze jedną rzecz na samo zakończenie. Znajdziemy Puszka. Puszek, podobno już jesteś na Akinatorze. Podobno Puszek jest na Akinatorze. Wysyłaliście mi zdjęcia na Facebooku, na prywatnych wiadomościach i widziałem, że Puszka tam odgadywaliście. No więc cieszę się bardzo i zobaczymy, czy znajdziemy Puszka. Tylko że z perspektywy widza, a nie mojej, co nie? Czyli czy Puszek mnie zna osobiście? Nie. Nie znasz mnie, Puszek, osobiście. Dobra, czy jest prawdziwy? No tak. Nie jest youtuberem, pochodzi z Polski, no mężczyzną jeszcze nie jest i też nie jest człowiekiem, ale jest zwierzęciem. Nie jest psem i czy stała się znana dzięki internetowi? No Puszek to jest fame, jak najbardziej. Koty nie. Królik też nie. Czy jest zabawką? Nie ma rogów. Jest gatunkiem ptaka? Jest. Czy ma dzieci? No nie ma. Nie ma czterech łap. Jest zasilana bateriami. Jak zwierzę może być zasilane bateriami? What the hell? No jest zwierzęciem domo... Puszek, papuga Stilgara. Okej, Puszek, byłeś 46 razy na Akinatorze. No nie wiem, co zrobić. Takie fejmy chodzą normalnie. No cóż, moi drodzy widzowie. Piąta minuta. Jakim cudem ja każdą postać w minutę odnajduję? Czekajcie, jeszcze jedną postać. Wyjątkowy Akinator to wyjątkowy odcinek. Niech będzie 5 postaci znajdziemy. 5 postaci. Co ja mogę mieć na biurku? Einstein albo Darth Vader. Darth Vadera pewnie Darth Wiaderko znajdzie po 5 sekundach. Einsteina. To jest gierka, którą grają młodzi ludzie. Nie wiem, czy im chciałoby się szukać Einsteina. Czy na osobiście? Nie. Czy no jest prawdziwa? Nie jest youtuberem, nie pochodzi z Polski, jest mężczyzną? Nie, muzykiem też jest, aktorem też nie jest, muzykiem też jest, nie jest, już nie żyje. Czy wziął udział w II wojnie światowej? No nie wiem, on wtedy emigrował, więc nie wiem. No jest naukowcem. Zabawną fryzurę. On już wie, co nie? On już wie, no koniec, koniec, moi drodzy widzowie. No tak, Albert Einstein, dobrze.
O, 19 tysięcy razy było, no dobra. Przeliczyłem się tym razem. Moi drodzy widzowie, no <laughs> dzisiaj testowy odcinek mikrofonu, oświetlenia i wszystkiego. Widzicie mnie teraz w normalnym świetle i nie jestem jakoś tak tutaj ciemny, a tu jasny, więc teraz jest wreszcie fajnie, normalnie mnie widać. Tylko się muszę jeszcze próbować z kolorami. No ale mam nadzieję, że ten odcinek Akinatora jak najbardziej Wam się podobał. Napiszcie mi w komentarzu, czy ten oto mikrofon dobrze mnie chwyta, czy dobrze mnie słychać, czy dobra jest jakość, czy lepsza jest właśnie w tych niż w tych wszystkich poprzednich odcinkach. No mam nadzieję, że tak, tak więc no cóż. Ja wam życzę miłych, wakacyjnych dni. Trzymajcie się bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się jeszcze raz, cześć!